Siemano widzowie, w najnowszej serii, gdzie gramy w Poppy Playtime Chapter 3 Deep Sleep. Nagrywaliśmy już Chapter 1, niestety nie nagrałem kiedyś Chapter 2 na starym komputerze.
What's the time?
No i niestety, no,
No need to frown and pout.
już nie ma tego komputera, a nie będę kupował drugi raz. Dlatego gramy w Chapter 3 Deep Sleep. Oglądajmy. Nie mogę zasnąć, jak patrzę.
The wind's really scary.
Boicie się? Niestety ja wam pomóc nie mogę.
Hey, we'll be okay, guys. I promise. All winds blow away. Eventually.
Nie wiem, czy przestanie wiać. Kto puka? O nie, to Catnap.
Catnap!
Catnap?
Please, help us go to sleep, Catnap!
We need it, Catnap.
Please help us!
Sleep, sleep, sleep!
Coś, że to się źle skończy. No mówiłem. O Jezus.
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy?
No, znamy to.
What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name. Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap.
No to jest Catnap, no wiadomo.
And like the others of his line, you just pull his little tail and
Ciągniemy za ogon i...
seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares.
Co, czyli że jak przez Catnapa dzieciom się śnią koszmary?
And beside them, their little grinning Catnap doll. Now, with controversy growing, Playtime Co. has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line, his image cleared from all promotional material.
I co, usunęli Catnapa ze Smiling Critters?
But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap.
Moje dzieci nie są bezpieczne z Catnapem. Poppy Playtime Chapter 3. Czas zacząć. Jak to się zacznie? Co to? Co? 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 Co nas niesie? Prototyp?
Takiego, nie, nie, to nie jest prototyp, to ma inne ręce. Jezus Maria, Catnap, czemu on nas nie zabił? Dobra, pomijając fakt. No jesteśmy gdzieś, jesteśmy tu. <gasps> Jezus, to się zgniata. Gdzie mam iść? Zapomniałem. A to jest jakieś miejsce? To mnie może tak zgnieść? A co się stanie? Dobra, lepiej nie pytać. Bo nie chcę zginąć. No, grałem w Poppy Playtime i wiem, jak się łapek używa. Dobra, lecimy. Je! Jezus Maria, zawał serca. Ty, co jest? To mnie zabija czy coś? I tu mnie cofa, ale ja nie wiem. <laughs> Nie kumam tej gry. Dobra, otwierać. Dobra, już trochę ogarniam. No! Jezus Maria. Dobra, skit. I teraz raz, dwa, trzy. Doskoczymy teraz? Dobra, teraz. Dobra, jesteśmy. Gdzie my jesteśmy? Czemu to się dalej nie zgniata już? Co, weszliśmy i przestało się zgniatać? Dziwne. Dobra, lecimy dalej. Nie ma co. Co? Co? Gdzie interact? Gdzie interact? Tu interact? No nie wiem, ja żadnego interakta nie widzę. Ale ten pokój może sobie ominimy. Mróweczki. Ketchup. Maska? Daję maskę. Nie da się podnieść. No dobra. Ciekawe, co tam się stało. A, czekaj, można tam podnieść? Nie. Dobra, już. Chyba wiem, gdzie mam iść tam.
Chodźmy. Co tu się dzieje? Co to było? Jestem zaniepokojony. No nie, znów jakieś tłoki. O Jezus. Jak ja nienawidzę żadnych tłoków. No super. Nie mam dobrego skilla. To można mi przyznać. Dobra, no lecicie. <gasps> Catnap! Chodź tu, Catnap. Dobra, chodź tu. No. Wracaj tu. Okej. Tu wszedł, ale jak? Przecież tam nie ma żadnego przejścia. Dobra, skaczemy. No. Ej, utknąłem. Dobra. Chodzimy. Trochę się opóźniłem z trailerem, czy w ogóle z tą grą. No ale... A tam dalej to co? Ale byłem na feriach ogólnie. Dobra. B. Dobra, jakieś baterie potrzeba. Dobra, ma. O, tu nas wrzucił Catnap. Możemy tam wejść? Nie. The Hour of Joy. Godzina zabawy? Szczęścia? Coś w tym stylu. Dobra, nieważne. Skupmy się na graniu. A właśnie. A tu można jakoś wejść? Nie, nie da rady. Dobra. To lecimy dalej.
I'm Bubba Bubbaphant.
O, fajnie.
Hey, I remember you.
Mnie? Nie wiedziałem.
An elephant always remembers.
Ta, pamiętasz wszystkich. Ej, a tam jest kolejny. A nie, to jest odbicie lustra. <gasps> Nie widzę moje łapki tylko.
Want to know what I remember about you?
Jakby była tu kamera, dobra, nieważne. Nie pytam. Co dzwoni telefon? O, łapeczka.
Co telefon dzwoni? O, jakiś telefon.
Hey, hey, can you hear me?
Nie, nie słyszycie.
You look kind of lost. I don't want you to die, so I'm gonna help you. Check this out.
Pomożesz mi?
Look at the tube thing on the back wall.
Naprawdę?
Ready? But boom! You can use that battery to open the door.
Where? Where? A, here. A to ja wiem, że mogę tych baterii użyć do otworzenia drzwi. Bo przed chwilą to robiłem. O, to jest ten pociąg, którym się rozbiłem, tylko nie nagrałem tego.
Whoa! Did you do that?
Tak, ja to zrobiłem.
I guess that's where Catnap found you.
Szuka mnie Catnap?
I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you.
To mnie nie znajdzie.
We need you. You are our mission. Together, we can save a lot of people, including you. Playcare is straight ahead.
Potrzebujecie mnie.
It's the home of Catnap, one of the smiling critters.
Playcare to jest dom Smiling Critters i Catnapa.
There used to be 8 of them, I think. Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be.
Było ich 8, a teraz jest tylko on.
You better get moving quickly. We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ollie.
A, Oli się nazywasz.
Nice to meet you.
He. Kojarzy mi się z taką pewną grą. Gregory. Nie nagrywałem jej, ale... Czy nie, gra się nie nazywa sama w sobie Gregory, tylko Five Nights at Freddy's. Czekaj, co tu się robi? Co, Q? O! To? Nie, czekaj, o, takie coś mam zrobić? No dobra, i teraz. Nie rozumiem. A czekaj, to... O, ale mądry jestem. O. No dobra, i co? A, teraz się świeci na zielono. Tańczymy, dobra, nieważne. O, jakiś kurczaczek.
Hey, I'm Kickin' Chicken. Wanna go outside and play I
Chicken, chicken, że co? La, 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 la. No i wszyscy teraz będą tak... Ej. Poczekajcie.